Witaj, mam na imię Kamil, a Ty oglądasz temat tygodnia z rynku Forex, który tym razem poświęcamy Europejskiemu Bankowi Centralnemu. Oto skrót najważniejszych wydarzeń ubiegłego tygodnia. Europejski Bank Centralny postanowił nie wprowadzać zmiany w polityce pieniężnej strefy euro, pozostawiając poziom stóp procentowych na niezmienionym poziomie. Na tę decyzję para walutowa euro-dolar zareagowała wzrostem. W pewnym momencie inwestorzy płacili za jedno euro jeden przecinek dziesięć pięćset osiemdziesiąt sześć dolara. W piątek dolar sięgnął czteromiesięcznego maksimum względem najważniejszych walut, co było rezultatem prognozy polityki monetarnej. Co spowodowało tę sytuację? Podczas konferencji prasowej w czwartkowej decyzji E B C prezes Mario Draghi poruszył kwestię Brexitu oraz związanej z nią niestabilności geopolitycznej, zwracając również uwagę na fatalny stan sektora bankowości strefy euro. Czwartkowa decyzja E B C oznacza, że główna stopa refinansowa nadal wynosić będzie zero procent, stopa kredytu pożyczek udzielonych przez Europejski Bank Centralny dwadzieścia pięć setnych procent, natomiast stopa depozytowa czterdzieści setnych procenta. Jakim wydarzeniom warto przyjrzeć się w tym tygodniu? W tym tygodniu inwestorzy powinni z uwagą przyjrzeć się oświadczeniu Rezerwy Federalnej w sprawie tempa przyszłych podwyżek stóp procentowych. Oświadczenie to poznamy już w najbliższą środę. Ponadto w piątek Bank Japonii wyda oświadczenie w sprawie polityki monetarnej tego kraju. Coraz wyraźniejsze są przewidywania, iż ten bank wprowadzi dalsze rozwiązania mające pobudzić japońską gospodarkę. Warto również obserwować kurs funta brytyjskiego. Od dwudziestego czwartego czerwca, gdy Wielka Brytania zaniepokoiła inwestorów podejmując decyzję o Brexicie, waluta tego kraju straciła w stosunku do dolara niemal dwanaście procent. Dziękuję za uwagę. Mam na imię Kamil, a Ty oglądałeś temat tygodnia z rynku Forex.